Policjanci każdego dnia sprawdzają, czy mieszkańcy przestrzegają nowych przepisów, które obowiązują obywateli w związku z ogłoszoną epidemią koronawirusa. Reagują na każdy przypadek łamania prawa i apelują o pozostanie w domach. Osoby, które lekceważą zakazy, muszą niestety liczyć się z poważnymi konsekwencjami. Na terenie powiatu bełchatowskiego mieszkańcy generalnie stosują się do ograniczeń wprowadzonych stanem epidemii. Przypadki, gdzie policjanci na naszym terenie musieli reagować, należą tak naprawdę do sytuacji sporadycznych. W okresie od dziesiątego do trzynastego kwietnia kilkanaście osób zostało pouczonych w związku z niestosowaniem się do obowiązujących ograniczeń. Wobec dziewięciu osób policjanci zastosowali mandaty karne. Policjanci zmuszeni byli też interweniować wobec trzech mieszkańców powiatu bełchatowskiego, którzy złamali zasady kwarantanny. dziesiątego kwietnia o godzinie dziewiętnastej w Emilinie powodem policyjnej interwencji było zgłoszenie dotyczące mieszkańca, który będąc objęty kwarantanną wyszedł z domu. Policjanci ustalili, że mężczyzna ten, będąc prawdopodobnie pod wpływem alkoholu, poinformował domowników, że czuje się jak w więzieniu, po czym wyszedł z domu i mimo wielokrotnych prób nawiązania połączenia telefonicznego mężczyzna ten nie odbierał telefonu. Kolejne zgłoszenie napłynęło, do, napłynęło od mieszkańców gminy Szczerców. jedenastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku około godziny czternastej trzydzieści mieszkanka Osin wyszła z domu na zakupy, łamiąc w ten sposób obowiązek kwarantanny, którym była objęta. W rozmowie z policjantami tłumaczyła, że musiała zrobić zakupy, a kwarantanną jest objęta, ponieważ u jednego z pracowników w jej zakładzie pracy wykryto zakażenie. Wyjaśniała też, że nie ma żadnych objawów zakażenia. Kolejna interwencja dotyczyła mieszkańca Zelowa. jedenastego kwietnia przed godziną jedenastą mężczyzna objęty kwarantanną kontrolowany był przez policjantów w swoim miejscu zamieszkania. Kilka godzin później mundurowi niestety zastali go, kiedy będąc pod wpływem alkoholu wracał do domu z zakupami w postaci kilku puszek piwa. Tłumaczył, że wrócił z zagranicy, że mieszka sam, że nie ma żadnych objawów zakażenia. Wszyscy nieodpowiedzialni mieszkańcy niebawem odpowiedzą za naruszenie ograniczeń wynikających z obowiązku kwarantanny. W przypadkach rażącego naruszenia obowiązku kwarantanny materiały zostaną przekazane do sądu z wnioskiem o ukaranie, a niezależnie od tego materiały też trafią do Powiatowego Inspektora Sanitarnego, który w prowadzonym przez siebie postępowaniu za rażące naruszenie obowiązku kwarantanny może nałożyć na nich grzywnę w wysokości nawet do trzydziestu tysięcy złotych.